Huawei Y6II to dobry w swojej cenie smartfon ze średniej półki, za którego przyjdzie nam zapłacić około 700 zł, w zależności od tego, którą z wielu dostępnych wersji wybierzecie. Model, który dziś dla Was omówię, nosi nazwę CAM-L21. Smartfon przychodzi do nas w standardowym dla tego typu urządzeń pudełku. W środku poza papierkami znajdziemy sam telefon i ładowarkę. Bryła tego smartfona wygląda przeciętnie. Jedyne co go wyróżnia to bardzo jasny 5,5 calowy wyświetlacz. Zdejmowana tylna klapka ozdobiona jest standardową dla tego producenta fakturą, która ma w zwyczaju trochę się rysować. Ekran o rozdzielczości HD Ready chroniony jest wytrzymałą szybką, która bez rysy przeżyła u mnie pół roku intensywnego użytkowania i kilka całkiem poważnych wypadków. Do tego lekko wystający 13-megapikselowy tylny aparat z bardzo jasną diodą LED, którą będziemy mogli wykorzystać w roli latarki. Niewymienna bateria o pojemności 3000 mAh pozwala nam cały dzień intensywnie używać telefonu przy standardowym interfejsie lub do 2 dni przy interfejsie uproszczonym, który dostępny jest w ustawieniach, a jego zastosowanie może okazać się dobrym pomysłem dla starszych osób z uwagi na jego prostotę. Pamięć oferowana przez telefon to 16 GB pamięci flash, z czego do wykorzystania otrzymujemy zaledwie 10 i 2 GB pamięci RAM, której połowę zużywa nam system. Moja wersja telefonu posiada dwa wejścia na kartę microSIM i jedno wejście na kartę SD, której maksymalna pojemność nie może przekroczyć 256 GB. Producent zastosował w tym telefonie ośmiordzeniowy procesor Kirin 620, taktowany na 1,2 GHz, który poradzi sobie z większością gier i aplikacji, mimo co ten telefon nie radzi sobie z bardziej wymagającymi aplikacjami FPV, takimi jak DJI Go, przez co nie polecam go jako monitor do waszego drona, o ile kupujecie w DJI, ponieważ testowy egzemplarz zawieszał się w czasie lotu. A co do zawieszania się, co jakiś czas zdarza mu się bez powodu po prostu zawiesić. Wtedy przytrzymujemy przycisk zasilania i robimy restart. Do tego sporadycznie zdarza mu się spowolnić, na co będziemy mogli ponarzekać, kiedy wciągniemy się w rozgrywkę, a sam telefon po dłuższej sesji z naszą ulubioną gierką bardzo się nagrzewa. Aparat w tym telefonie jest bardzo ciekawą kwestią, ponieważ udostępnia on tryby manualne, gdzie ręcznie możemy dobrać ISO, balans bieli czy chociażby czas naświetlania do 8 sekund. Przedni aparat w telefonie oferuje nam rozdzielczość do 8 megapikseli, co w zupełności wystarcza do zrobienia fajnego zdjęcia profilowego. Umiejscowione od spodu głośniki przekładają dźwięk w wystarczającej jakości dla zwykłego słuchacza. Chociaż trzeba przyznać, że maksymalna głośność jest niezadowalająca, a przy niektórych chwytach będziemy tłumić dźwięk w czasie oglądania filmów. Jeśli chodzi o jakość mikrofonu, to w tym momencie możecie ją ocenić. Jak dla mnie jest wystarczająca. Rozwijany pasek powiadomień dzieli się na dwie sekcje. W jednej zobaczymy skróty, a w drugiej wszystkie powiadomienia. Do tego telefon pozwala skorzystać z kilku prostych aplikacji bez konieczności odblokowywania.
Podsumowując, myślę, że ten smartfon jest idealnym wyborem dla ludzi, którzy nie chcą wydawać większych pieniędzy, a zadowoli ich korzystanie z internetu i większości aplikacji.